Witōm was wszyskich, Chop w kuchni. Niyroz sie tak myślicie, jako by tu narychtować chlyb na zakwasie. By sie chciało, ale niy mocie zakwasu, ale tyż niy mocie żodnego kōmrata, kery by taki zakwas mioł. Jŏ wōm pokŏża, jak go w pora dni narychtować. To moja pomocnica. Co nōm potrza? Mōnka i woda. No i jeszcze pora dni czasu. Nic skomplikowanego. Bierymy sie do roboty. Dziyń piyrszy, 1/3 szklōnki wody i ku tymu przidōm trzi łyżki mōnki żytnij razowyj. Wymiyszać i wloć do krauzy. Nojlepszŏ bydzie takŏ litrowŏ krauza. Potym przikryjcie to jakōm szmatkōm abo haderkōm małōm i ôdstŏwcie w ciepłe miejsce. Dziyń drugi wyglōndŏ blank tak samo. 1/3 szklōnki wody, ku tymu trzi łyżki mōnki żytnij wymiyszać i wloć do tego, co już my narychtowali dziyń pryndzyj. No, mogecie to jeszcze potym tak zusammen wszystko wymiyszać, przikryć, ôdstawić. Dziyń trzeci. No, to już sami sam widzicie, jako to sam wszystko wyglōndŏ. To je richtig einfachowo robota. A jak sie już roz cosik takigo zrobicie, to już potym na wieki wiekōw amen majecie mieć taki zakwas swōj. Dziyń czworty, no, przeca 1/3 szklōnki wody, trzi łyżki mōnki żytnij wymiyszać i tak to idzie. No normalnie bajtle by sie tyż umieli z tym poradzić. Fertig. 4 dni przeszły i mōmy terozki swōj własnoryncznie wykonany zakwas. Tyn mōj, ôn je taki bardzij rzŏdki, jakbyście chcieli mieć taki gynszy, no to tam jeszcze trocha dejcie tyj mōnki. Asystyntka mi sam widać bardzo pōmogŏ i wszystko musi tyż jeszcze dopowiedzieć. Niy może, ja. I to je tak, terozki dekel z dziurōm i do lodōwki. Potym jak trocha sie tego weźmiecie do takigo chleba, recepty znojdziecie sam pod tym filmikym na dole. To ino dociepcie zaś sam trocha mōnki i wody. Może to być tyż potym takŏ mōnka pszynno, takŏ miyszanŏ. Co chcecie, to możecie tam wciepnōńć tyn zakwas i tak bydzie dalij robiōł. Abyście chcieli kōmu dać trocha takigo zakwasu, to ino mu ôdlejcie, niy wiym, pora łyżek. Ôn sie potym to do krauzy dŏ razym z mōnkōm i za dziyń, dwa mu sie to wszystko zakwasi i tyż bydzie mioł swōj zakwas. Taki zakwas bydzie stoł, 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 stoł. Jŏ mōm taki jedyn, co żech go przywiōz z Anglii, to ôn mŏ pōnad 100 lŏt. Teroz tyn tam doleja do tamtego i sie tak spotkajōm dwa frojndy. Wiyncyj już niy byda godoł. Zrōbcie sie chleba.